Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard i witam w kolejnym odcinku z rynku Steam, a dzisiaj co się stało po wejściu Kopenhagi, jak rynek zareagował, jak rzeczy zareagowały i wiele, wiele więcej, więc wydaje mi się, że dosyć ciekawe rzeczy. Mamy tak naprawdę prawie cały dzionek od wejścia jakoś Kopenhagi, więc zerkniemy, co i jak to wszystko się układa. Wiem, że pewnie też chcecie jakieś odcinki z openingów, będą spokojnie, coś tam pewnie zrobimy, jakieś openingowe odcinki, bo wiem, że lubicie tą serię, lubicie, jak otwieram kapsuły i przewalam pieniądze, więc co? Tylko jeszcze szybkim wstępem, najlepsza strona do wymieniania swoich skinów, SkinsMonkey, darmowe $5 wraz z kodem ELZARD przy wymianie, bardzo spoko bonusik. Plus do tego strona nie wlicza ceny naklejek przy wymianie, więc wyjmiemy z tej strony mnóstwo pięknych craftów. I do tego mnóstwo craftów, które po prostu są drogie, a jak crafty są drogie, możecie je potem dużo, dużo drożej sprzedać na rynku Steam lub na Buffy, jeżeli coś fajnego znajdziecie. I do tego przy wpłacie z moim kodem dostaniecie 35% bonusu do doładowania. Przy doładowaniu $100 darmowe $35, przy doładowaniu $1000 darmowe $350. No i co, linkacz w opisie, jak ktoś chce skorzystać i mnie też wspierać przy okazji, to możecie sobie ze stronki korzystać. A my przejdziemy do rynku. Aż nie wiem, za co się zabrać, jest kilka rzeczy. Ciekawe zareagowały jeszcze zestawy pamiątkowe, bo sobie raz urosły, raz zmalały i tak dalej. Dust na przykład zmalał, potem i tak wrócił do tej ceny i bardzo ciekawie również Kurczę, miałem otworzyć dla was kartę. Ale generalnie bardzo ciekawie zareagowały dwa skiny, czyli Masterpiece, który bardzo fajnie sobie urósł. No, dlaczego Masterpiece urósł? No bo Masterpiece... Nie ma go na rynku? Arcydzieło, arcydzieło. Bo Masterpiece urósł sobie ze względu na to, że wiadomo, był w kolekcji zestawów pamiątkowych w Overwatchu. Overwatchu, Overpassie, co ja gadam, Overwatch. W Overpassie był w zestawie pamiątkowym, dlatego właśnie SK Arcydzieło sobie urosła, a Golden Arabeska, która była w właśnie Duście, sobie zmalała w cenie. Jak dla mnie spoko, bo bardzo lubię tego skina, może kiedyś coś, jakiś zakup będzie. Więc tak, jak zareagował rynek? Generalnie pierwsza rzecz, jaka powinna nam się nasunąć, to skrzynki powinny w sumie zareagować dosyć mocno i spaść lekko z ceny, gdyż ponieważ otwieralność kapsuł się pewnie zwiększy, więc ludzie będą troszkę mniej otwierać skrzynek, czyli ta stara teza, która często się sprawdza, ale w której w sumie teraz nie widać jakoś po cenach, z tego co mi się wydaje, nie, widać, widać, okej, coś jeszcze spadło, więc już lekkie tutaj spadeczki na skrzynkach, po niektórych widzimy, ale ja widzę od razu, że nie na wszystkich tutaj skrzynkach, że nie na każdej, no nie każda skrzynka zareagowała na to. Te droższe widzę, że tak średnio, te tańsze jakoś bardziej tutaj coś zareagowały, ale raczej te, no, tak, taka reakcja póki co jeszcze, jak to można nazwać, nijaka, niektóre skrzynki coś tam coś w dół, ale czy to jest spowodowane tym, w sumie jeszcze w zupełności nie wiemy. Przejdźmy sobie do kapsul z Kopenhagi i do naklejek, bo to też ciekawe, kilka naklejek naprawdę trzeba omówić, bo fajnie sobie tutaj pospadały wraz z ceną i według mnie niektóre aż, aż bardzo. W dalszym ciągu supply, jaki jest aktualnie tutaj samych kapsuł, nie jest duży, chociaż to na naklejkach zaraz ocenimy.
No bo tam ludzie mogą wystawiać to na sprzedaż, a kapsuły jeszcze w sumie z promki nie mogą wystawiać, tylko po prostu leci cena na dół. No i co, na duży spadek, czyli coś dziwnego? Oczywiście, że nie, czyli nikt tutaj się raczej czegoś innego nie spodziewał. Dobra, przejdźmy do holo, bo to również ciekawa sprawa. I tak, mamy holo. Dobra, no powiem Wam, że ceny na przykład bardzo mnie zadziwiły, może bardziej w glitterach, ale przejdźmy najpierw do holo, po prostu przejdźmy najpierw te holo i potem przejdziemy do glitterów. 16 strona. Supply'owo, czy to wygląda tego dużo? Generalnie nie. Mi się wydaje, że bardzo mało jest tych naklejek i też nie są drogie, jak widzicie, są bardzo, bardzo tanie. Może aż za tanie. Po niektóre, co prawda Koi, ok, wydaje mi się, że cena jest adekwatna, Cloud9 też, ale no, po niektóre naklejki, jak widziałem Imperial w Goldzie za 10 zł, wydaje mi się to trochę lekko za mało, ale tutaj może nie mi to oceniać, że tak powiem, ale ta cena, no przy niektórych naklejeczkach lekko śmiesznawa, lekko śmiesznawa, nie będę oszukiwać. I jak widzicie, przy takiego Winiego, Holo wiadomo, mało czasu otwiera autografy, ale 62 po wejściu na promki cały dzień. Nie jest tego za dużo. Nie jest tego za dużo jeszcze. Wiadomo, ocenimy sytuację po kilku dobrych dniach, jak już będzie trochę promocja i znów nagramy film o tym, jak sytuacja Kopenhagi wygląda i jak to się wszystko ma. Ale póki co jest dosyć świeżo, więc też ciężej to określić. Ale no pokażę może na glitterze, jak te ceny prezentują się. Bo jak dla mnie na przykład Imperialek jest bardzo taniuchny. Bardzo taniuchny jest Imperialek w glitterze, bo kosztuje on złotóweczkę. Jest to dla mnie jak na Imperialka mało. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie. Czekajcie, wpiszę specjalnie, żeby tutaj wejść na Imperiala. Złotóweczka, jak widzimy. No i jest to cena niska, jak na glittery, przypominam, glittery. Event nie jest jakiś przeinwestowany, póki co w sumie też tego nie wiadomo, ciężko to określić, ale no nie wygląda, żeby był. Nie zapowiada się póki co na to. A cena takiego Imperiala dosyć, dosyć, dosyć niska, że tak powiem. Liczę na jeszcze jakieś spadki i jak rynek się odblokuje, to wiadomo. Coś tam na pewno glitterków sobie kupię. Nie będę tutaj mówić ile i jak mocno, czy mocno je pokupuję, ale coś tam kupię. Coś tam na pewno imperialków, glitterków kupię. No powiem to najdroższy, co jest w ogóle najtańsze? Okej, flopy. A najdroższy co jest? O, Flames jak nisko. Okej, ten z Lee. I Donk. No, Donk to mnie w sumie nawet nie dziwi, że tutaj jest. Cloud9, okej. Też bardzo ładny glitterek. Też o tym gadaliśmy. No, nie dziwi troszkę, że on tyle kosztuje. Chociaż tutaj cena mi się bardziej zbalansowana wydaje i tak, dobra, tak jakoś do naklejki, niż przy Imperialach. Ale no co tutaj dużo mówić, no piękna jest ta naklejka. Ta naklejka jest po prostu przepiękna i cena tutaj chyba nikogo nie powinna dziwić przy chmurkach. I jak dla mnie no zasłużona, zasłużona pozycja. Jak wiecie, ten craft, który też jest, a propos, odchodząc od Kopenhagi, póki co i zmieniając temat, craft wywołał trochę burzy, widziałem na buffie, ale nie wiem, czy tutaj na rynku też tutaj będziemy mieli jakieś zmianki. Pewnie tak, lekko Wzrosły najny, czy nie? Czy nie widać? No, widać tutaj lekkie podejście. Spowodowane oczywiście craftem nowym Spidermana. Generalnie o craftach będzie jeszcze troszkę ciekawych filmów. Mam bardzo ciekawy pomysł o craftach, co nagrać. Fajny filmik, wydaje mi się, że będzie dosyć interesujący, więc no, jak po prostu wrzucę, to będzie. Zobaczycie, na czym będzie polegał. A craft przepiękny swoją drogą. No i to tak to póki co wygląda. Miejmy nadzieję, że Kopenhaga nie będzie jakoś strasznie przeinwestowana. I jeszcze zobaczymy, jeszcze nie chcę oceniać eventu, ale już zbliżę się do odcinek, w którym będę oceniać tą inwestycję i mówić, czy ja w nią dużo wkładam, mało, ale na pewno coś wkładam, to jest pewne. Życzę miłego dzionka, trzymajcie się, cześć, cześć.